Dla tych, którzy dopiero teraz dołączyli, przypomnę, że jedziemy naszym Land Roverem z przyczepą kempingową z Trelleborg autostradą E cztery na północ Szwecji. Może czas pozwoli i dojedziemy na Nordkap, a jeśli nie, to odbijemy w lewo i ciśniemy od razu na Lofoty. W dzisiejszym odcinku jedziemy dalej autostradą E cztery i przejeżdżamy obok miejscowości Sundsvall. Na E cztery jest dużo mostów i właśnie przejeżdżamy przez jeden z nich. Sundsvall, jeżeli dobrze wymawiam, Sundsvall Bridge. Rozglądamy się z ciekawością na prawo i lewo, podziwiamy widoki. Niestety nie zatrzymujemy się często, gdyż goni nas czas i chcemy jak najszybciej przejechać na północ Szwecji.
No jest kawałek mostu. Tu może nie będziemy wyprzedzać, tylko sobie spokojnie przejedziemy.
Kolejny duży most, Höga Kusten Bron. Wjeżdżamy na niego, zwalniamy prędkość i również podziwiamy widoki. Kierujemy się w stronę Haparandy i gdzieś dalej po drodze będziemy szukać miejscówki na postój. Korzystamy głównie z Google Maps i Park for Night. W okolicy Docksta wypatrzyliśmy na mapach Google niewielki parking na równoległej dróżce do E cztery. Zjeżdżamy w ostatniej chwili i robimy przerwę na obiad. Niestety na miejscówce nie ma drzew, które dałyby nam choć trochę cienia, a słońce ostro przyświeca z góry, ale widoki rekompensują nam ten brak cienia. W jednym czasie przygotowujemy obiad i sprawdzamy płyny ustrojowe samochodów. Podziwiamy widoki i chętnie zostalibyśmy tutaj dłużej, ale czas nas goni. Dwie godziny później dojeżdżamy w okolice miejscowości Byske i zaczynamy rozglądać się za jakąś miejscówką na noc. Mamy upatrzone co najmniej dwa miejsca. Jedziemy na pierwsze z nich. Jest już około dwudziestej. Dojeżdżamy prawie na wysokość północnej części Zatoki Botnickiej. Mijamy kilka małych miejscowości, jedziemy przez las, dojeżdżamy na pierwszą potencjalną miejscówkę. Teoretycznie mogłaby być, ale szukamy dalej. Po chwili dojeżdżamy do małego jeziorka znajdującego się w środku lasu niedaleko Byske.
Tak, gdzie ja tu wlazłem? Teren podmokły. Idealne miejsce na wieczorny chill-out. Spokój, przyjemna temperatura otoczenia, późny zachód słońca, cisza. No, no nie ma ciszy, gdyż ptaki mm, prawdopodobnie urządzają sobie tańce godowe. Ktoś wie, co to za gatunek tak hałasuje? W międzyczasie jeździmy trochę Land Roverem po okolicznym lesie.
To jest Jędrek będzie tak
Pojechał w siną dal. A w następnym odcinku wyjaśni się, czy jedziemy w końcu na Nordkap, czy może od razu na Lofoty. I przekonamy się, czy po przekroczeniu granicy koła podbiegunowego możemy w nocy chodzić po górach. Zapraszam do oglądania.